Niechlubne drugie miejsce, rak płuc tuż po chorobach układu krążenia w Polsce zabija najczęściej.
Zgony z powodu raka płuc to jest tysiąc pięćset osób, jeśli chodzi o mężczyzn, i prawie sześć tysięcy osób, jeśli chodzi o kobiety. To jest w skali całego kraju.
Rocznie.
W skali roku.
W tych statystykach zachorowalność wśród kobiet ciągle rośnie. Wśród damskich przypadłości równie groźny jest rak piersi. Optymizmem bynajmniej nie napawa fakt, że nie ma recepty na to, by choroby uniknąć.
Praktycznie nie ma profilaktyki pierwotnej, czyli pewnych rodzajów zachowań, które mogłyby pozwolić na uniknięcie zachorowania, bo jest to bardzo wieloczynnikowy nowotwór.
Pomóc w odstraszaniu raka ma higieniczny tryb życia, bez papierosów, z odpowiednią dietą w roli głównej.
Z uwzględnieniem dużej ilości warzyw, owoców, tłuszczów roślinnych i ryb, a z pominięciem różnych niezdrowych przekąsek i czerwonego mięsa, na pewno zachęcamy do uprawiania aktywności fizycznej.
Żeby nie dać się rakowi pod wszelkimi postaciami, przede wszystkim trzeba regularnie się badać. Do cytologii raz na trzy lata i mammografii raz na dwa zachęcali dziś specjaliści podczas konferencji dotyczącej profilaktyki nowotworów.
Nie lekceważenie wczesnych objawów ogólnych.
O profilaktykę raka piersi między specjalistycznymi badaniami możemy zadbać również w domu.
Piersi zaczynamy badać od, zaczynając od okolicy okołobrodawkowej, w pozycji należąco, posuwając takimi malutkimi, drobnymi ruchami okrężnymi.
Rak nie wybiera, choć istnieją grupy ryzyka, to choroba jest w stanie doświadczyć dwudziestolatkę i emerytkę. Dlatego cytologia obowiązuje wszystkie kobiety.
W gabinecie powtarzam również, że zapraszamy panie naj, najpóźniej po dwudziestym piątym roku życia, natomiast najwcześniej dwa lata po rozpoczęciu współżycia.
Już w sobotę Światowy Dzień Onkologii, dzięki któremu drzwi otworzy Wojewódzki Szpital w Zielonej Górze. W programie konsultacje z lekarzami i bezpłatne badania. Specjaliści czekają od dziesiątej do piętnastej.